Dzisiaj zrobimy sobie expiarkę, ale zanim to muszę wam pokazać, co się zmieniło na świecie, ponieważ no troszkę tutaj przesiedziałem i jak widać, tutaj wszystko wyrównane jest już. Naszło mnie na taki pomysł, żeby zrobić sobie miasto. Zrobimy sobie miasto, dlatego mamy tutaj początek ulicy, która na razie tutaj jest z bruku. Tutaj mamy, o, można powiedzieć, takie rynny, odprowadzanie właśnie wody. I jak mówię, tutaj mamy drogę z samego bruku, ale w końcowej takiej, w takim wyglądzie ma być po prostu na przemian z jakimiś innymi blokami. I tutaj właśnie będzie port gdzieś stał i to będzie już jakiś większy budynek. Tu mamy właśnie fajną drogę do tego poprowadzoną. Ta farma tutaj, jej oczywiście później nie będzie. Ona na razie tutaj jest, ponieważ na razie nie mam tutaj zbytnio pomysłu, co zrobić. Oprócz tego tutaj mamy kanał i most, który będzie gdzieś tutaj dalej prowadził. Będzie tutaj gdzieś dalej prowadził, a u góry zrobiłem sobie właśnie las, gdzie ścinam sobie drzewo. Oprócz tego, jak sobie zejdę i się prześpię, bo zaraz będzie ciemno, to możemy zauważyć, że mam dwie flagi, ponieważ dwa razy i mniej więcej w tym samym miejscu, gdzieś w tym oto miejscu atakowali mnie ci, oni się nazywają chyba pillagersy, coś takiego. Właśnie mnie zaatakowali i dzięki temu mam takie flagi. Poza tym zdobyłem jakąś kuszę. Tak więc może kiedyś sobie postrzelam z kuszy. Poza tym, jak możecie już zauważyć, przez szybę mamy tutaj króweczki oraz świnki. Tutaj jak zejdziemy, to mamy enchanting oraz zrobiłem sobie tutaj pod ziemią przejścia wszędzie. Tutaj mamy przejście do kopalni, a tutaj do dalszej części jaskiń.
I nie sądziłem, że pod moim domem są tak rozległe tutaj jaskinie, ponieważ wszędzie jeszcze nie byłem. I później myślę, że sobie wszystko jeszcze obczaję, co tam się dzieje pod moim domem, bo troszeczkę się tam dzieje. Jaskinie są naprawdę tutaj rozbudowane. Tak więc ja przygotuję sobie na ten moment, opróżnię sobie ekwipunek i sobie zrobię kilka kilofów i widzimy się na miejscu, gdzie będę robił expiarkę. Dobra, już po oczyszczeniu całego terenu z pobliskich potworków można przystąpić właśnie do rozbudowywania naszej expiareczki. Jak na razie mamy tutaj spawner. Sobie zobaczmy, co mamy tutaj. Płyta muzyczna, ok. Złoto, siodło, kości. No dobra. A w drugiej mamy kolejną płytę. Proch, kości. Dobra. W takim razie na początek myślę, że rozbudujemy sobie tak od tego spawnera w tą stronę 4 krateczki oraz w tą stronę również 4 krateczki. Dobra, jak już to mamy wykopane, to teraz kopiemy się w kolejne dwie strony po 8 krateczek. Tutaj 8 krateczek oraz w tą stronę 8 krateczek. Ok, i jak to tak wygląda, to teraz kopiemy jeszcze od spawnera 4 kratki w dół. Teraz nad spawnerem, jak mamy spawner, to tutaj robimy sobie oto taką przerwę. Dokładnie w taki oto sposób. I teraz będziemy bawić się nieco wodą, ponieważ tutaj na tym tutaj poziomie przez tą całą długość wszędzie lejemy wodę.
Po drugiej stronie robimy to samo. Przydałoby się zrobić tabliczkę. Tabliczkę dajemy pod spawnerem oraz rozlewamy wodę po bokach. No i tu się kopiemy w dół. Myślę, że jakieś 4 krateczki, może 5 krateczek w dół na razie wystarczy. Później może to jakoś zmodyfikuję i jeszcze więcej krateczek w dół sobie zrobię, ale jak na razie to mi wystarczy. Zrobię to mniej więcej w taki sposób. Tutaj zrobię tak oraz tak, żeby tu wystawały tylko nogi. I w ten oto sposób mamy to już prawie gotowe. Teraz zrobić wyjście stąd tylko. Dobra, mamy już wyjście przygotowane. Teraz trzeba tylko zebrać pochodnie, załatać tutaj tą ścianę i będziemy mieli wszystko gotowe.
Okej, sprawdźmy, jak się to prezentuje teraz. Tak więc schodzimy. Przy okazji sobie tutaj jeszcze parę pochodni. Okej. Tak więc wygląda to spoko. Wygląda to całkiem spoko, tak więc myślę, że to, co chciałem, to w dzisiejszym odcinku zrobiłem. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!